Poziom P L czterdzieści jest czterdziestym poziomem Backroomów. Został odkryty trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to jeden z członków K P N B przypadkowo wpadł do wody na poziomie P L jedenaście. Opis. Poziom P L czterdzieści to wielopiętrowe, podwodne laboratorium z zawiłymi korytarzami i mnóstwem losowo poukładanych pomieszczeń. Powierzchnia poziomu P L czterdzieści jest bliżej nieokreślona. Wśród pomieszczeń na tym poziomie wyróżniamy pomieszczenia laboratoryjne, sypialnie, ogrody, przez które odradza się przechodzić z powodu wysokiej radioaktywności, kuchnie oraz zwykłe puste pokoje. Stan owych sal jest różny, od zniszczonych, zamkniętych, zalanych pomieszczeń do pokoi, które wydają się dopiero oddane do użytku. Nie zaleca się eksplorowania niższych pięter poziomu P L czterdzieści samemu, tym bardziej bez uzbrojenia i prowiantu. Spowodowane to jest większym skupiskiem bytów na niższych piętrach, jak i pogarszającymi się warunkami przetrwania. Do tej pory potwierdzono istnienie czterech pięter. Aby dostać się na niższe piętra poziomu P L czterdzieści, należy znaleźć drabiny, schody bądź włazy. Piętro zero. Piętro zero to stosunkowo bezpieczne piętro. Energia elektryczna jest stale dostarczana do piętra zero. Na całym terenie występuje też zasięg oscylujący w granicach dziesięciu megabajtów na sekundę. Na piętrze zero zaobserwowano nieliczne byty, między innymi okna i skórozdzierców. Pomieszczenia w większości są zachowane w dobrym stanie. Na piętrze zero od czasu do czasu można znaleźć wodę migdałową. Przed wypiciem radzimy się upewnić, czy to na pewno jest woda migdałowa. Zaobserwowano również przezroczystą substancję w okolicach pomieszczeń laboratoryjnych, która na pewno nie jest wodą migdałową. Temperatura na piętrze zero jest w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni Celsjusza. Piętro minus jeden. Piętro minus jeden to piętro, na którym energia elektryczna jest dostarczana przez większość czasu. Na całym terenie występuje też zasięg oscylujący w granicach pięciu megabajtów na sekundę, występują tutaj przerwy w oświetleniu. Stan pomieszczeń na tym piętrze jest gorszy niż na piętrze zero. Na ścianach dostrzeżono małe pęknięcia oraz rdze. W pomieszczeniach można zauważyć słowa w nieznanym języku. Na korytarzach od czasu do czasu można znaleźć roślinność z ogrodów, która wykazuje wysoką radioaktywność. Zaleca się znaleźć inną drogę lub jak najszybciej przebiec przez taki korytarz w celu dalszej eksploracji. Jeśli znajdziesz jakąś butelkę z wodą, nie pij jej. Na pewno na tym piętrze nie ma wody migdałowej. Temperatura na piętrze minus jeden oscyluje w granicach osiemnastu do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza.
Na piętrze minus jeden aktywność bytów jest powyżej normy. Ponadto zaobserwowano, że byty na tym piętrze są bardziej pobudzone niż normalnie. Na tym piętrze można napotkać byty z piętra zero oraz uśmieszki, pustotwarze oraz ogary. Piętro minus dwa. Piętro minus dwa to piętro, na którym przez sporo czasu nie ma energii elektrycznej. Natomiast własne źródła światła działają. Występują tutaj ponadgodzinne przerwy w oświetleniu. Zasięg internetowy oscyluje tutaj w granicach dwóch do trzech megabajtów na sekundę, natomiast temperatura na piętrze wynosi około piętnastu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. W pomieszczeniach większość rzeczy jest przewrócona i poniszczona. Same pomieszczenia mają na ścianach rysunki, jak i słowa typu pomocy, co może wskazywać na istnienie innych społeczności na tym piętrze, aczkolwiek na razie nie znaleziono poszlak potwierdzających te informacje. Niektóre drzwi na piętrze minus dwa są zamknięte. Korytarze tutaj są bardziej porośnięte roślinami z ogrodów niż na wyższych piętrach. Byty na piętrze minus dwa występują często. Niektóre byty sprawiają wrażenie wygłodzonych. Byty te są takie same jak z piętra zero oraz minus jeden. Piętro minus trzy. Ostatnie potwierdzone piętro przez znaczną liczbę wędrowców. Odradza się wchodzić na tę warstwę, tym bardziej bez kombinezonu chroniącego przed promieniowaniem. Na tym piętrze nie ma energii elektrycznej. Własne źródła energii zaczynają zawodzić i wyłączać się samemu od czasu do czasu. Piętro to jest najbardziej zniszczone ze wszystkich. Na korytarzach, jak i w pomieszczeniach można zauważyć spore pęknięcia na ścianach. Również na korytarzu można spotkać różne przeszkody typu biurka, krzesła, stoły oraz tablice. Temperatura na tym piętrze waha się w granicach trzynastu do osiemnastu stopni Celsjusza. Zasięg internetu jest strasznie znikomy i oscyluje w granicach jednego megabajta na sekundę. Im głębiej eksploruje się piętro, tym zasięg bardziej zanika. Aczkolwiek w niektórych pomieszczeniach w głębi części piętra da się znaleźć stabilny zasięg. Nie wiadomo, jak to działa. Byty na tym piętrze są strasznie agresywne i osłabione. Zaleca się unikać ich oraz wszelkich źródeł dźwięku. Bazy, posterunki i społeczności. sto czterdziesta ósma placówka Polskiego Komitetu Odkrywców. sto czterdziesta ósma placówka Polskiego Komitetu Odkrywców znajduje się na piętrze zero w okolicach łazienki. Stacjonuje w niej od dwunastu do piętnastu osób. Głównym zadaniem tej placówki są pomaganie nowym wędrowcom oraz zapewnianie im miejsca do odpoczynku, odkrywanie nowych wyjść z tego poziomu oraz wejść na poziom P L czterdzieści oraz zbieranie informacji o P L czterdzieści.
sto dwudziesta ósma placówka Polskiego Komitetu Odkrywców. sto dwudziesta ósma placówka Polskiego Komitetu Odkrywców znajduje się na piętrze zero blisko kuchni. Stacjonuje w niej od ośmiu do dziesięciu osób. Głównym, jak i jedynym zadaniem sto dwudziestej ósmej placówki jest zaopatrywanie wędrowców oraz sto czterdziestej ósmej placówki w jedzenie. Czternasta placówka K P N B, Kolektywu Polskich Naukowców Backrooms. Placówka K P N B jest położona na piętrze minus jeden, około kilometra od drabiny prowadzącej na piętro zero. Stacjonuje w niej od piętnastu do trzydziestu ośmiu naukowców. Zadaniem czternastej placówki K P N B jest studiowanie nieznanego języka na poziomie P L czterdzieści oraz badanie wszystkiego, co jest z nim związane. Dionizeusze. Położenie bazy Dionizeuszy jest nieznane, tak samo jak liczba osób ją zamieszkujących. Dionizeusze to bardzo tajemnicza organizacja, która ma jeden cel. Zbieranie dziwnych substancji z piętra zero oraz piętra minus jeden. Nie wiadomo, jaki jest tego powód. Na ogół są oni przyjaźni oraz chodzą w kapturach i w maskach. Ocaleni. Baza ocalonych jest zlokalizowana blisko sypialni na piętrze zero i liczy od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu osób. Głównymi zadaniami grupy ocalonych jest eksplorowanie poziomu czterdziestego oraz zapisywanie zdobytych informacji lub pomaganie wędrowcom oraz rekrutowanie ich do swojej grupy. Ocaleni dzielą się na oddziały, grupy eksplorujące dany obszar poziomu P L czterdzieści. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Po wskoczeniu do wody na poziomie P L jedenaście istnieje szansa, że zostaniesz przeniesiony na poziom P L czterdzieści. Jeśli wejdziesz do hali basenowej na poziomie P L osiemnaście, posiedzisz w niej piętnaście minut i wejdziesz do basenu, możesz zostać przeniesiony na poziom P L czterdzieści. Reszta wejść jest poszukiwana. Wyjścia. Znalezienie okna, pod którym znajduje się rysunek bloków osiedla oraz wejście w nie przeniesie Ciebie na poziom P L trzydzieści siedem. Wejście do łazienki na poziomie czterdziestym i odkręcenie kranu, a następnie wejście w ścianę za kranem przeniesie Cię na poziom P L cztery. Dziennik wywiadu osiem tysięcy dwadzieścia osiem. Pierwszy kontakt. Przywódca grupy Ocaleni odebrał sygnał od członka grupy z nieznanego do dzisiaj piętra poziomu P L czterdzieści. Podsumowanie. Najprawdopodobniej poziom P L czterdzieści jest głębszy niż nam się wydawało. Według powyższego wywiadu Matthew znajduje się na niższych piętrach poziomu P L czterdzieści niż na tych, które dotychczas zostały poznane. Jeżeli ktoś zobaczy Matthew na piętrach nam znanych, od razu informujcie o tym Nataniela.
Dziennik wywiadu osiem tysięcy trzydzieści trzy. Drugi kontakt. Przywódca ocalonych nawiązuje kontakt z Matthew, członkiem grupy Ocaleni, po nagłym przerwaniu kontaktu z dzienniku wywiadu osiem tysięcy dwadzieścia osiem. Podsumowanie. Kontakt z Matthew ponownie się urwał podczas walki z nieznanym bytem. Nie wiadomo, co się stało z Matthew po spotkaniu. Jeżeli ktoś widział Matthew, prosimy o kontakt. Jeżeli ktokolwiek zauważył coś ze świecącymi oczami, coś dziwnego, co może być potencjalnie bytem lub czymkolwiek odbiegającym od normy na tym poziomie, proszę od razu zgłosić to do Nataniela. Zalecamy nie chodzić samemu. Poziom P L czterdzieści może mieć więcej tajemnic, o których jeszcze nie wiemy. Dziennik wywiadu osiem tysięcy sto pięćdziesiąt trzy. Odnalezienie Matthew. Podsumowanie. Znaleziono zwłoki Matthew, znajdowały się na piętrze minus trzy. Nie wiadomo jak i kiedy znalazły się w tym miejscu. Zwłoki były całe zadrapane. Prócz tego widoczne były liczne rany głębokie, jak i płytkie. Ciało zostało przekazane do sekcji zwłok. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.